No, przyjechaliśmy do tego miejscowości Ryn i pokazuję z daleka ten zameczek. I to jest moja grupa. Ja idę jak zwykle ostatni. O. No już nie, tutaj nie pada. Tam gdzie byłem to padało, a tutaj nie pada.
Tu nie pada i proszę, tutaj robimy ujęcie więcej niż fan. I jest ciekawa książka zrobiona przez Głos Ewangelii. Więcej niż fan. Nie, nie, dla, nie dla fanów.
Amen. W Giżycku padało, a tutaj nie pada. Można zobaczyć, suchutko jest. A ujechaliśmy gdzieś ze trzydzieści kilometrów. O, taki piękny teren. Tam na dole tak, taki teren górzysty, jakbyśmy, mieszk- jakbyśmy byli w Beskidach. Jest na czym oko zatrzymać. O. I wchodzimy teraz do zameczku. O, pokażę go z góry. O, nawzajem się filmujemy. O. Jeszcze ujęcie zrobię na, na takim zam-, zabytku. Zabytek. Kiedyś na takim czymś, takim czymś strzelano. O, drugie. O. No ładnie odrestaurowany zameczek, czyściutki. O, to jest w rękach prywatnych. A tutaj są nasze komórki, żebyśmy mogli się słyszeć z całą Polską, bo od granicy jesteśmy bardzo blisko. I do mnie stąd jest ponad sześćset kilometrów do domu. No wchodzę, bo wyszli, weszli, to ja teraz też, też wejść i zobaczyć. Wyłączę kamerę. Jestem na zamku w Brynie. Rynie czy Rynie. Zobaczcie, jaka wspaniała sala. Odnowiona, ten zameczek. Zobaczcie górę. Jak to fajnie wszystko wygląda. Ta dek- dekoracja. Stoły przygotowane do gości. Tu można.
Różne herby, flagi krzyżackie, piwo, beczka od piwa. Kiedyś to szlachta takie rzeczy używała. I tak się bawiła w takim komforcie, jak tutaj można zobaczyć. Dzisiaj nowobogaccy mają to samo. Wejścia chronią rycerze. No jest na czym oko zamknąć. O, taka galeria. No super, super jest. Po prostu to coś jest takiego, ale nie wiem, do czego to służy. Taki element jest, ale do czego to służy, to nie wiem. Grube mury, jakie okienka. O. Widzę, że tu jest chyba klimatyzacja. Klimatyzacja jest. No. Ławeczki takie jak w kościele. Kiedyś w takich ławach się siedziało. Stare, stare. No ale to się miesza z nowocześnością.
Rozpoznałeś herby? Które? A gdzie jest Mecklenburga?
Piękna sprawa. O. Tu do góry to pewno kazalnica. Tu kiedyś chyba księża czy jakieś osobniki tu jakieś kazania chyba wykładali. Ale nie wiem, to po prostu są tylko moje domysły. No wspaniała sprawa, zadbana, bo jest tu właściciel i o te rzeczy dba i z tego żyje. Schodki ładnie się wchodzi. Pokażę, tu jeszcze takie herby są. Nie wiem, czy to są krzyżackie, czy polskie, ale to są tereny, na których byli krzyżacy. Myślę, że to ich są, o nie, polskie, bo to przybliżę.
O! Nie, to są polskie herby. To są polskie herby. Takimi wozami kiedyś pracowano, uczono na wsi. To są wozy chłopskie. No naprawdę jest oko gdzie zatrzymać. Moi widzowie, przyjeżdżajcie do Polski. U nas też są świetne rzeczy, dobre rzeczy. A to jest historia, która się to już dawno było, ale nadal jest modne. Bo dzisiaj to spieszymy się, spieszymy do przodu, a o historii własnego narodu zapominamy. Jest tylko odnawiane. Widać siedzeń. O, recepcja. Klub nocny nawet tutaj jest. Piękna sprawa. Nagłośnienie mają, wszystko jest. Nie są to eksponaty, tu można z tego korzystać. Można się zaopatrzyć w cokolwiek. Tu widzę napoje, drinki chyba. O. A tego wszystkiego bronią ci żołnierze, którzy tu stoją. O, oni to pilnują tego wejścia. Jakie mają topory. Pięknie urządzone. Myślę, że tak rzeczywiście kiedyś to musiało wyglądać, ten zamek. O. Piękna sprawa.